Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o cenach malowania. Dowiesz się, ile kosztuje malowanie ścian i sufitów w domu lub w mieszkaniu. Zacznijmy od tego, jakie czynniki mają wpływ na cenę. W tym przypadku bardzo istotny jest rodzaj farby, która zostanie wybrana. Pamiętaj, że standardowa farba może być o wiele tańsza niż farba premium. Ogromne znaczenie ma także stan ścian i sufitów. W końcu w wielu przypadkach należy je naprawić lub dokonać gruntowania. Istotne znaczenie ma także lokalizacja. W końcu ceny w dużych miastach mogą okazać się o wiele wyższe niż w przypadku małych miasteczek. A zatem jeżeli chodzi o ceny malowania ścian i sufitów, to zazwyczaj za dwukrotne malowanie zapłacisz od szesnastu do dwudziestu pięciu złotych za metr kwadratowy. Jeżeli natomiast ostatecznie zdecydujesz się na malowanie trzykrotne, to w takim przypadku cena zazwyczaj wyniesie od dwudziestu do trzydziestu czterech złotych za metr kwadratowy. Pamiętaj także, że w przypadku malowania artystycznego takie ceny mogą sięgać nawet do pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Daj znać w komentarzu, ile Ty zapłaciłeś za malowanie ścian.